Prawdą jest, że wielu izraelskich naukowców działa na rzecz pokoju między Izraelem i Palestyną, że dokumentują przeszłe i obecne izraelskie zbrodnie, że aktywnie wspierają palestyński ruch wyzwolenia. Ale prawdą jest również to, że są oni w zdecydowanej mniejszości. Główny nurt izraelskiego życia publicznego, w tym naukowego, biegnie dziś linią wyznaczaną przez radykalny, religijny syjonizm. Ci, którzy aktywnie go nie współtworzą, płyną z tym nurtem. Nieliczni stają na opak, ale w dzisiejszym Izraelu to zawracanie rzeki kijem. Dlatego tak ważny jest zdecydowany bojkot Izraela, w tym jego naukowców. Czas odwrócić rolę, czas, by pariasami stali się nie ci, którzy z apartheidowskim reżimem walczą, ale ci, którzy go współtworzą, czerpią z niego korzyści lub tylko milcząco akceptują. Odmawiając takiego bojkotu, gardując przeciwko niemu, polscy naukowcy nie okazują solidarności z izraelskimi kolegami, ale dołączają do współodpowiedzialnych za trwanie tego spóźnionego dziecka europejskiego kolonializmu, jakim jest dzisiaj Izrael.